Are you out? Are you out there?
Dzień dobry, dzień dobry! Zapraszam Was do oglądania kolejnego vloga. Moi drodzy, ja właśnie już wracam z Biedronki. Właśnie siedzę tutaj w samochodzie, czekam na męża, bo jesteśmy pod sklepem budowlanym. Także więc zaraz będę w domu. Zakupy już mamy zrobione i jedziemy za chwileczkę właśnie do domu, tylko może jeszcze właśnie kupi to w sklepie budowlanym to, co potrzeba. No, także uciekamy. Zobaczcie, jakie ładne dzisiaj borówki kupiłam w Biedronce. Takie ładne, duże. Kupiłam właśnie dwa opakowania, bo były po dziewięć, dziewięć złotych z groszami, niecałe dziesięć złotych. Także takie boróweczki dzisiaj kupiłam. Także ja sobie teraz robię cappuccino, bo jeszcze nie piłam od rana. Także yy, właśnie wodę gotuję na cappuccino. Właśnie tutaj też mi się kotlety smażą, także więc yy, idę zalać sobie właśnie cappuccino teraz. Zobaczcie, co ja jeszcze wczoraj wieczorem zrobiłam. Tak, właśnie, to jest kremówka. Wczoraj właśnie zrobiłam wieczorem kremówkę i zostało jej tyle. Właśnie yy, zaraz biorę kawałek do kawy, bo zrobiłam sobie właśnie już cappuccino, także super, fajnie taką kremówkę zjeść do, do cappuccina. Także yy, biorę talerzyk i nakładam już. I właśnie już wzięłam sobie kawałek yy, właśnie tej kremówki. Zobaczcie, dodałam jeszcze do tego tutaj właśnie sobie borówki. Cappuccino mam i siadam na chwilę na taras. Zjem, kotlety mam usmażone, jeszcze ziemniaczki yy, tutaj się gotują i zaraz będzie obiadek. No, a ja sobie zjem z dzieciakami, bo też im nastroiłam właśnie po kawałku kremówki i idziemy zjeść. A pogodę mamy właśnie dzisiaj, zobaczcie, taką. Właśnie wyszłam na taras teraz. Zobaczcie, takie chmury ciemne. No, także więc taka pogoda jest właśnie. Dzisiaj jest chłodno. Na razie nie pada. Właśnie Tofik widzę na podwórku tam jest. Tofi! Się patrzy, widzi mnie. Tofi! Tofi! No, on sobie biega po podwórku. Także więc ja idę się właśnie teraz przebrać i trzeba coś działać, póki nie pada. Bo nie wiadomo, czy nie będzie lać. Wczoraj, powiem wam, taka była ulewa. Tak wczoraj strasznie padało, że zobaczcie, aż kałuże jeszcze tutaj stoją na tarasie. Także no nie wiadomo, czy z tych chmurek, jak tu widać, czy coś nie będzie dzisiaj znowu. Także ja idę się przebrać i idę, działam.
I tak jak mówiłam, idę się właśnie przebrać, bo jeszcze jestem w koszuli i idę działać na podwórku. Muszę trochę właśnie tam przeplewić koło tego, co mam tam zrobione, właśnie trawę powyrywać, bo już widzę, że dość urosła, a tam kosiarką nie dojadę do tego, także więc będę musiała sama to ręcznie zrobić. Także rękawice ubiorę, żebym uważała na pazury, bo wiecie, ziemi by było pełno pod paznokciami, szkoda paznokci, także idę, ubieram moje rękawice, przebieram się, ubieram rękawice i idę działać, póki nie pada, bo jak widzieliście, takie straszne chmury, że nie wiem, wczoraj była taka ulewa, tak lało, że miejmy nadzieję, że dzisiaj może nie będzie padać. Także więc dobra, idę, uciekam, ogarniam to wszystko, zanim będzie padać. No i tak, powiem Wam, że ja już to wszystko ogarnęłam, właśnie yy, poplewiłam, nie pada, chmurki są, ale to tak wiecie, przechodzi. Teraz widzę, że trochę błękitnego nieba wychodzi, także więc cieszę się, że mi się udało już to zrobić, mam to za sobą. A teraz idę y, stroić właśnie obiad dzieciakom, y, także mąż też idzie na obiad, także zjemy sobie wszyscy obiad, no i potem jeszcze idę, jeszcze i tak mam tutaj właśnie podkurzać, kurze sobie tutaj w salonie powycieram i jestem odrobiona. Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy niedzielę, my już jesteśmy po obiedzie, trochę późno się już do Was właśnie odzywam. Powiem Wam, że u nas taka właśnie tutaj zaglądam, bo jestem w sypialni, pogoda nie za fajna, troszkę chłodno jest właśnie dzisiaj, chmurki są, no także no nie za fajnie. Dobrze, że chociaż nie pada, także można no, na chwilę sobie wyjść. Właśnie idę teraz na podwórko zobaczyć, jak tam moje truskawki, to Wam pewnie pokażę, jak tam z tymi truskawkami, bo wczoraj patrzyłam właśnie, borówki pięknie rosną, truskawki nawet też wczoraj dosyć, bo właśnie ostatnio deszcz padał, to, to je trochę tak skropił, bo powiem Wam, tyle tego pyłku było żółtego właśnie, tego z drzew, co wszystko pyli, z traw, także no trochę to spukało, bo powiem Wam, że jak widzieliście, jak Wam mówię, że na tarasie też pełno tego pyłku, także spukało mi to teraz i także mogę dopiero yy, za niedługo trawę właśnie rozłożyć, ten dywan taki trawowy, bo wcześniej się po prostu yy, no nie da, nie da, nie dało się, bo strasznie żółto było i trzeba było to zamiatać stale. Także dobra, ja uciekam, idę na podwórko, także Wam pokażę, co tam z moimi truskawkami. I ja już właśnie jestem na podwórku. Powiem Wam, no teraz się ciepło nawet zrobiło, bo rano to było tak zimno, że w krótkich spodenkach raczej nie. Już sobie teraz właśnie ubrałam krótkie spodenki i wyszłam i powiem Wam, że nawet ciepło, bo te chmurki już się rozchodzą, także więc, więc teraz jest słońca. Także ja tutaj właśnie przyszłam zobaczyć na te truskawy, już zaraz będę patrzeć, yy, co z nimi. Także patrzę tutaj jak na polu. Powiem, no nawet przyjemnie, teraz fajnie się zrobiło.
I tu właśnie są te moje truskawy. Zaraz tu zobaczymy, zobaczcie, jaka truskawka jest tutaj. Już rośnie coraz większa. Szkoda, że tylko jedna na krzaczku, no ale miejmy nadzieję, że to się rozrośnie. Truskawki szybko się rozrastają, więc y, tutaj też jest jeszcze jedna, ale jest właśnie mniejsza. A tutaj właśnie już są właśnie, zobaczcie, te pędy. I ja je tutaj właśnie wsadziłam i już właśnie się ukorzeniły, widzę. Także y, będzie więcej właśnie w donicy truskawek. No, także te tak wyglądają, bo to są nowe truskawki, co żem kupowała, co wam pokazywałam. A teraz idę zobaczyć na kolejne truskawki, które już mam z tamtego roku. I już wam pokażę kolejne. Także tu są te truskawki. Te są z tamtego roku, więc są większe. Też tu te pędy muszę pozrywać. Tak to wygląda. No i oczywiście borówki. O, tak to wygląda. Już coraz większe krzaczki rosną. A tu wam jeszcze pokażę, zobaczcie, jakie piękne tutaj są kwiatki. Już ten się właśnie rozwinął. Tak więc jest ich tutaj sporo. Także tak wyglądają takie kwiaty tutaj właśnie pod murem. No, bardzo ładne właśnie. Tylko wiem, że one tutaj mają ten pyłek i one brudzą. No, ale ładnie wyglądają. Fajnie to wygląda. Wszystko właśnie rośnie, bo jest po deszczu właśnie ostatnio padało. Słońce teraz świeci. Tak yy, rosną wszystkie kwiatki. Tak jak tutaj wam pokazywałam za mną. Właśnie ten już się tutaj rozwinął. Także ich tutaj troszeczkę więcej mam. Jest dużo właśnie pączków. Jak to się wszystko porozwija, to będzie no, fajnie wyglądało. Nawet Tofik przyszedł ze mną na pole. Co Toficzku? Co Tofikuś? Co Toficzku? Ale fajnie, przyjemnie na polku, cieplutko teraz się zrobiło, co? A dasz łapeczkę? No daj łapkę. No dejże, bo ty tak zawsze ładnie dajesz. Nie chcesz dać łapki? No dej, no dej. No daj łapusie. No zawsze daję łapkę, dzisiaj nie chcę dać, no. Tak, i uciekł mi. A tu wam jeszcze pokażę jednego właśnie kwiatka. Takiego, którego mam tylko jednego i muszę sobie kupić jeszcze w innym kolorze też są. One pięknie, ładnie kwitną później. Tak więc tak on wygląda, taki kwiatek. Także jeszcze sobie dokupię w innym kolorze i, i gdzieś jeszcze zasadzę, bo one bardzo ładnie właśnie kwitną.
Hey. Baby, can we talk about it? There's something that I need to say to you. Don't say I'm never honest. Hey. Well, baby, should we lie about it? Do we still pretend that we're okay? Like nothing's going on here. 'Cause I don't have any feelings to hurt, and all you got is a serious words. There's nothing to do about it. Tell me the, tell me the truth about it. That I got no tears left to cry. Can you just look me in the eye and tell me we're messed up and you dress up for the part? You're so unpredictable. In the morning, in the evening, when we're lying in bed and you go in my head and I lose all control. And I'm sorry, I can't take it no more. I'm done with the thing called love. You're so unpredictable. I wish I could be sad about it. Maybe that would help me to escape this cold-hearted warfare. Hey! 'Cause I don't have any feelings to hurt, and all you got is insidious words. There's nothing to do about it. Tell me the, tell me the truth about it. That I got no tears left to cry. Can you just look me in the eye and tell me we're messed up? Would you dress up for the part? You're so unpredictable. In the morning, in the evening, when we're lying in bed and you go in my head and I lose all control. And I'm sorry, I can't take it no more. I'm done with this thing called love. You're so unpredictable. No more fighting in the morning. I'm so sick of all the drama. No more shouting at each other. No more evenings getting wasted. No more saying that you're lonely. No more kissing me slowly.
A ja, jak widać, właśnie wskoczyłam tu w moje takie piękne klapeczki, które już mam dość dłuższy czas, że powiem wam, że bardzo wygodne są. A moja stylucha na dzisiaj to, jak widać, krótkie spodenki, no i taka bluzeczka piękna w liście z takimi falbankami tutaj. Tak to wygląda. Czyli tak normalnie bluzka i krótkie spodenki poszarpane. No i oczywiście te moje piękne buciki, kwiatuszki, że bardzo je właśnie lubię. No, także taka stylucha na niedzielę.
A my akurat niedzielę spędzamy w domu. Powiem Wam, że nigdzie się dzisiaj nie wybieramy, w sumie nawet nam się nie chce. Także zostajemy dzisiaj w domu, bo ta pogoda też taka właśnie yy, niepewna jest dzisiaj. Także zaraz idę Damianowi właśnie wyciągnąć rower i będzie jeździł na podwórku yy, właśnie na rowerze. Więc muszę iść do garażu i wyciągnąć mu ten właśnie rowerek. A tutaj właśnie Tofi chodzi, nie wiem czy słyszeliście, bo właśnie wodę pił, także było słychać jak coś tam ciapie, chlapie. No, także więc ja idę po ten rowerek Damiankowi wyciągnąć. I czekam na Damiana, bo miałam iść wyciągnąć ten rower. I czekam właśnie, żeby przyszedł na dół, bo zajęty jest, coś tam działa u siebie w pokoju, także więc no, siedzę na schodach i czekam na niego. Miejmy nadzieję, że za chwilę przyjdzie, bo za chwilę się zachmurzy i nic z jazdy na rowerze. No, także czekam dalej. A tak a propos, to powiem Wam, że tak sobie właśnie postanowiłam, że tak pomyślałam, że może Wam nagram takie właśnie y, kosmetyki, takie, y, co używam do ciała, takie moje hity najlepsze, które właśnie uwielbiam. Także na pewno Wam coś takiego właśnie nagram. Tak sobie właśnie teraz chodziłam po podwórku i tak sobie myślę, a może Wam nagram coś takiego właśnie. Yy, każdy zobaczy, jakie używam właśnie yy, balsamy, na przykład żele pod prysznic. To Wam właśnie coś takiego właśnie nagram. Może kogoś to zaciekawi. No i tak sobie odpoczywamy. Ja właśnie przyszłam teraz tutaj do domu. Właśnie tam mi się woda gotuje i robię sobie cappuccino. Do tego yy, kremówkę zaraz ukroję wszystkim. No i będziemy sobie siedzieć w domu. Powiem Wam, że się zachmurzyło teraz na polu. Przedtem jak byłam, widzieliście, słoneczko świeciło. No ale te chmury niestety już coraz więcej ich przyszło. Tak więc yy, trzeba było przyjść do domu, bo się naprawdę już zimno zrobiło. Właśnie teraz tutaj oglądam telewizor, reklama idzie na razie i może coś ciekawego będzie w telewizji, to obejrzymy. Ale dobra, teraz idę sobie yy, wlać wodę do cappuccina, do szklanki, bo już słyszę, że się zagotowało. Także idę zrobić sobie to cappuccino. Powiem Wam, że jakoś tak ochotę mam na to cappuccino. Teraz piłam rano, ale teraz też sobie zrobię. A ja właśnie zeszłam tutaj jeszcze na dół. Właśnie chciałam Wam pokazać. Zobaczcie, bo właśnie działamy w domu, remoncik. I zobaczcie, tutaj mój mąż tak pięknie yy, wyłożył schody. Właśnie zamówiliśmy, tak jak ostatnio mówiliśmy Wam, że byliśmy właśnie w drogę, w drodze pojechaliśmy do stolarni właśnie, to byliśmy najpierw zamówić, a potem odebrać właśnie te stopnie drewniane. Właśnie teraz tutaj Tofik mi idzie.
No i byliśmy właśnie je odebrać i już właśnie mąż je tutaj poprzyklejał. Wczoraj właśnie kładł między tymi schodami właśnie tynk. Tak jak widzieliście przedtem tutaj nagrywałam niektóre je jeszcze właśnie te pod stopniami, ten tynk jeszcze jest mokry, musi wyschnąć. Ja tu właśnie może oświecę. Także więc takie piękne schody mamy. One są jeszcze niewykończone, bo jeszcze tutaj y, przy ścianie muszą być takie wykończenia. Także w końcu się, powiem Wam, doczekałam schodów, bo mieliśmy tylko beton. Mieliśmy przedtem chodnik taki rozłożony, ale podczas remontu my go ściągli, no i po prostu został sam beton. No, teraz my w końcu zamówiliśmy właśnie te blaty, yy, właśnie te stopnie drewniane, już gotowe, pomalowali nam w firmie właśnie tam, gdzie to robią. No i mąż to właśnie poprzyklejał i właśnie tutaj jest położony między nimi ten tynk, tak jak mówiłam. Tutaj już na dole praktycznie wyschnął, bo to wczoraj było kładzione, a tutaj jak widzicie właśnie tu jeszcze jest mokre, to jeszcze musi wyschnąć tu, tu. No i także takie piękne schody mamy do samej góry. Także no ja już powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tych schodów. Pięknie to właśnie wygląda. Tutaj na dole mamy taką podłogę, płytki takie piękne, jasne, takie lustrzane można powiedzieć. No i to teraz będzie właśnie tak pięknie wyglądała klatka schodowa do nas, do góry. Także mówię, pokażę Wam, bo ja tutaj często nie nagrywałam, właśnie praktycznie Wam nie pokazywałam, no bo był beton, nieładnie to wyglądało. A teraz jak widzicie mogę Wam pokazać, jak tutaj wygląda właśnie wejście do mnie, do góry. Także takie piękne schody teraz będziemy mieć, tylko jeszcze mąż musi tutaj właśnie wykończyć te boki. Tu też jeszcze taka listwa pójdzie drewniana, tu bokami. Także powiem Wam, że to pięknie, bardzo ładnie wygląda. I tak, kochani, działamy właśnie z remontem. Powiem Wam, że dość dużo my już tu w domu poprzerabiali. Także możecie widzieć, yy, tak samo przed domem, jeszcze schodów nie mamy. Yy, wejściowych do domu mamy z palet na razie. I zaczęliśmy właśnie tutaj robić te schody, co Wam pokazywałam. Do nas na klatkę schodową, potem będą tamte wejściowe. Także no powiem Wam, co chwilę się coś zmienia, ale powiem Wam, że jestem już zadowolona, że przynajmniej mam schody takie, jak powinny być, jak należy się, że ładnie to po prostu wygląda i powiem Wam, że świetne te stopnie, bo one są grube i super się po nich właśnie wychodzi do nas do góry właśnie. No także ja już tutaj sobie przyszłam do góry, bo byłam, powiem Wam, jeszcze na podwórku, ale powiem Wam, że mi się tak zimno zrobiło, że yy, przyszłam właśnie, idę sobie zrobić ciepłą herbatkę właśnie z sokiem i z cytryną. Właśnie idę tutaj jeszcze zajrzeć do Kamili, do pokoju. Co, Kamila, działasz?
Nic ciekawego, co? Piszesz z koleżanką, tak? No, także widzicie, można sobie popisać. W dzisiejszych czasach wszystko można zrobić, nie to co było dawniej. Teraz można pisać, es em esować i nie tylko, no nie Instagramy, nie Instagramy, także jest wszystko. No, także dobra, ja idę, robię herbatę. Chcesz, Kamila, herbatę zrobić ci? Dobra, to ja idę, robię herbatkę. A ja właśnie się muszę jeszcze wrócić, bo zapomniałam o Tofiku, a Tofik został yy, na polu. Także więc biegnę z powrotem, żeby go wpuścić do domu. I tak jak Wam pokazywałam, doczekałam się właśnie pięknych schodów. Powiem Wam, że remont za remontem, bo to wiecie, jak się mieszka w swoim, to już niestety remonty trzeba jakieś robić, coś działać, żeby to ładnie wyglądało. Także ja jestem zadowolona, właśnie Wam pokazałam, widzieliście, jak te schody wyglądają, one jeszcze są nie do końca zrobione, bo jeszcze, tak jak mówiłam, wykończyć je trzeba, ale przynajmniej schody już są ładne, a nie sam y, beton. Dobra, kochani, ja na dzisiaj już będę kończyć tego vloga. Y, To będzie taki vlog, składał się z dwóch dni, sobota, niedziela. Także będziecie mieli coś, ja go może dzisiaj zmontuję i jak uda mi się, to go jeszcze dzisiaj wrzucę w niedzielę. My potem jeszcze będziemy właśnie robić grilla, bo właśnie mamy ochotę na grilla. Tak więc yy, będziemy grillować później. Miejmy nadzieję, yy, że pogoda dopisze, że będzie cieplej się zrobił. Właśnie jestem tu u Kamili w pokoju i tak właśnie yy, patrzę przez okno w dachu, że te chmurki już się tak yy, uciekają. Także wydaje mi się, że, że będzie ładnie. No i mówię, zakończę już tego vloga, już nie będę więcej nic tutaj dogrywać. Także moi drodzy, chciałam jeszcze Wam powiedzieć, że bardzo Wam dziękuję za te przemiłe komentarze pod filmami. Jestem bardzo zadowolona. Powiem Wam, że to bardzo motywuje, także będzie więcej filmów, więcej, więcej i jeszcze raz więcej. Także dobra, ja Was, kochani, pozdrawiam. Życzę Wam yy, pięknej niedzieli, udanej. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym vlogu. Pa!